Przykleił się do Maxa i zrobił to, co miał zrobić.
Jakby ich komunikacja w zespole najprawdopodobniej leży.
Byłem w szoku, że Perez jedzie czwarty.
Zupełnie prozaiczna rzecz.
Potem była piąta.
No nie potrafią się dogadać w trakcie wyścigu.
Ale to są... Nie, przed Maxem.
To jest zespół z największą historią Formuły 1.
A, znaczy no przez chwilę, ale to
Był na czwartym miejscu po starcie.
I robią tak, i robią takie rzeczy.
Ja wiem, że tempo wyścigowe potem weryfikowało wszystko, tak samo jak było widać właśnie, jak potem Perez był dalej połykany.
No, dla mnie to jest niezrozumiałe i niepojęte, gdzie zawsze Ferrari było znane z tego, że strategie były ustawione dobrze, jeździli ci kierowcy tak jak należy.
Natomiast z obowiązków kierowcy, który się tak wysoko zakwalifikował, wywiązał się na starcie fenomenalnie.
No i nagle się okazuje, że Sebastian Vettel zjeżdża na 41 okrążeniu po drugi komplet opon, po trzeci komplet opon, wraca za Gaslym, wyprzedza Gasly'ego.
Myślę, że włodarze zespołu Racing Point wiedzieli dokładnie, jak będzie wyglądał wyścig. Nie spodziewali się tego, że nagle ich bolid, o którym mówi się, że jest po prostu stuningowany do konstrukcją, będzie w stanie dotrzymać tempa wyścigowego w Azerbejdżanie, mimo tego, że siedzi tam Perez,
Red Bull obserwują, co się dzieje i ściąga Maxa. Przytomna decyzja, żeby Max też miał nowe opony, kiedy
No musieli go ściągnąć, bo
który jechał teraz na podium, nie?
będzie gonił go
no,
dwie mieszanki.
Sebastian.
patrząc jeszcze z tej perspektywy, no to tak, słabo wystartował Leclerc, byłby 11, gdyby nie błąd Albona w pierwszym zakręcie i uderzenie tylnych
Jednocześnie przed Maxem jedzie Leclerc, który po prostu jest w tym momencie już przepalany, chociaż ma już hardy wtedy, więc to też inaczej wygląda. No i jest
Znaczy nie, no on miał jechać do końca.
Albona.
No i
Albon się odbijał teraz tą
Tak,
45 okrążenie mamy i to
bandę.
natomiast to, co potem robił Leclerc na torze, to naprawdę imponuje mi niesamowicie, bo
byłoby dobre, bo teraz tak, mieliśmy Leclerca, który był przed Verstappenem. Verstappen musiałby go gonić i w tym momencie za nim byłby Sebastian.
Tylko że Leclerc miał inne opony niż ta czołówka,
i właśnie
No i co by się działo, nie
prawda?
to do tego chciałem też nawiązać, bo on startował na oponach pośrednich, które nie były oponami z kwalifikacji, ponieważ Ferrari wniosło jakby o to, żeby wystartował na nowym komplecie, ponieważ w trakcie
wiadomo, natomiast ciągle jest tak, że mam takie wrażenie, że Max by wyprzedził po prostu Leclerca normalnie podczas wyścigu. 45 okrążenie, okazuje się, że prawa tylna opona Lewisa jest mocno zniszczona.
tak, pokazuje to realizator, że tam się pojawił jakiś blister czy cokolwiek.
kraksa wszystkie cztery opony miały flat spoty. I
Fragmenty opony mówią, że to też bandem.
Nie wiem, czy on najechał na coś, jakby nie do końca jest zrozumiała sytuacja i zaczęliśmy się zastanawiać we dwóch, co teraz, co w takim wypadku się stanie.
faktycznie Ferrari dostało pozwolenie na to, żeby Leclerc wystartował na świeżych oponach, więc on jako jedyny z czołówki tak naprawdę miał nowe opony.
Czy Mercedes będzie ryzykował, no nazwijmy to ryzykował, ale jednak zjazd, czy zjedzie tylko Lewis, czy zjedzie też Valtteri.
Wykorzystywał je do maksimum, on tam w pewnym momencie robił okrążenia na poziomie 1.47.5, to był początek wyścigu,
O, gdyby zjechał tylko Lewis, to byłoby prezent dla Bottasa na etapie wyścigu.
Tak, dokładnie.
ciężki bolid i on praktycznie jeździł szybciej o 1,5 sekundy niż cała czołówka, odrabiał bardzo
Ale wychodziło na to, że faktycznie te opony nie trzymają, bo wszyscy zjeżdżali na drugi pit stop.
Nie, wszyscy zaczęli zjeżdżać, bo był safety car.
szybko straty.
I kiedy Bottas zjeżdża do boksów po kolejny komplet opon, to jest ta właśnie strategia trochę defensywna Mercedesa, żeby
Natomiast co się stało potem, no to już jest kwestia tego, że Ferrari liczyło swego rodzaju na cud, tak bym to nazwał.
Mówimy już o tym, poczekaj, bo jeszcze dobrze wystartował te pierwszych parę okrążeń z tyłu stawki Kimi.
upewnić się, że nic się nie stanie z Lewisem, to na to, że pojawi się samochód bezpieczeństwa po sytuacji Stroll-Norris.
No, która jest sytuacją, tak trochę podzieliła chyba ludzi, bo ja jestem w tej grupie, która uważa, że Stroll miał winę.
Kimi szybko odrabiał pozycję, a potem dopiero obudził się Pierre Gasly, który fenomenalnie, bo trzeba chwalić Piera za to, że już jakiś czas
Ale tam chyba mało kto uważa, że to była wina Norrisa.
Nie, bardziej mi chodzi o to, że dużo ludzi uważa, że to jest racing incident, że tam się nic nie stało, w sensie taka normalna sytuacja wyścigowa.
mówiło się, że to wszyscy mają takie podejrzenia, że Pierre się nie spisuje tak, jak powinien się spisywać. Natomiast Pierre w tym wyścigu naprawdę się wybronił.
Ciężko mi tak patrząc na to, co się tam stało, na to, jak Stroll pojechał i jak Norrisowi naprawdę nie zostawił miejsca na nic, no to no, moim zdaniem to jest
Tak, tylko musisz pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, bo Gasly jechał na oponach też nowych i też miał opony pośrednie. Kimi zjechał już po 6 okrążeniach.
Jako obok Kwiata.
wina Lewisa mimo wszystko.
Dałbyś mu za to karę jakąkolwiek?
Jako drugi. Kwiat zjechał pierwszy, Kwiat zjechał po 5, on zjechał po 6.
Jakąś małą może.
Punkty karne.
Jakiś punkt karny jeden może, coś takiego.
I przy tych 6 okrążeniach, no faktycznie Kimi miał szybciej lepsze opony i mógł sobie pozwolić na to, żeby jechać troszeczkę szybciej niż reszta, plus no, Kimi to Kimi, więc tutaj
Być może tak się to skończy. Musicie śledzić to, co będzie się działo na bieżąco. No i ten safety car sprawił, że tak naprawdę prawie wszyscy zaczęli zjeżdżać po drugi komplet opon.
Tak, no Lewis skorzystał z tego.
nie.
Doświadczenie wyścigowe, to tempo Leclerca, o którym mówiłeś, ja sobie to zanotowałem,
Tak. I tak Lewis wjechałby pierwszy w sumie, więc to nic nie zmienia.
Bo Valtteri i tak zjechał.
Tak, wszyscy
że na
Natomiast
zaczęli zjeżdżać, Leclerc też zjechał.
10. okrążeniu był czwarty. Leclerc.
Tak.
No i
Więc de facto w 50 okrążeniach odrobił to, co stracił tą gorszą pozycją i gorszym startem na początku wyścigu.
to też trochę dało nadzieję Ferrari na to, że Leclerc... Dało nadzieję i zabrało nadzieję, bo Leclerc teoretycznie byłby w stanie w jakiś sposób manipulować
Rewelacja.
Tak, rewelacja, natomiast no potem
Verstappenem, jeżeli mogę tak powiedzieć. Natomiast w tym przypadku Leclerc musiał po prostu gonić Sebastiana i Maxa.
nie wiem, jak to nazwać, ja już nie chcę naprawdę mówić złych rzeczy o Ferrari, ale
Ja niestety, ale tutaj widzę strasznie słabo Toro Rosso.
To nie mów o Ferrari, to pomówmy jeszcze chwilkę, zanim zaczniesz to krytykować, bo ja się do tego dołączę.
Kwiat, który zyskiwał pozycję, wyprzedził Magnussena.
Pomówmy na przykład o tym, że mnie zaskoczyło dobre tempo wyścigowe McLarenów.
no Toro Rosso popełniło bardzo duży błąd, który ich dość dużo kosztował, bo mieliby dwóch
tak, bardzo
Sainz z
kierowców w
dobry.
Norrisem
punktach. Tak
Prawdopodobnie
jechali razem,
to
tak by było.
jechali równo, jechali bardzo szybko.
wyglądało.
Ja się bałem tego, że to były dobre kwalifikacje, a w wyścigu będą połknięci.
Chociaż ciekawe, na jakim tempem by jechał dalej Sainz, bo tam on tam jeszcze w tej końcówce miał szansę
Bardziej bym
Ani Renault tego nie
troszeczkę.
się martwił o Albona, chociaż Albon tam mocno naciskał.
zrobiło, ani Haas tego nie zrobił.
Trochę tak to wygląda, jakby McLaren zabrał podwozie i nadwozie Renault i tak jakby się
Tak. No i wyglądało to tak, że Toro Rosso zjeżdża po opony, a opony są niegotowe. I to tak dość Tak trochę takie
Komiczny sposób, bo nie
W tym sezonie robi tą robotę,
mam małe wrażenie.
tak się Kwiata nie było opon.
którą robił Renault rok wcześniej.
Tak,
Tak, dokładnie.
5 opon, a
Takie
takie
mając
potem jeszcze dla Albona nie
mam wrażenie.
dwóch młodych kierowców.
było opon i za bardzo nikt nie wiedział chyba zbytnio, co tam się dzieje.
Jak na razie obaj się bronią i Sainz się broni, i Norris jest rewelacją
Mam nadzieję, nie wiem nawet, czy oni założyli dobre opony, tak jak
Sainz
absolutnie.
powinni, tym kierowcom, którym powinni.
się broni, skończyło się dobrze.
Skończyło się tak, że wszyscy
Wrażenie.
W tym wyścigu Norris był sam Sainzem, więc
wyjechali i dojechali, więc to chyba najważniejsze, ale strata duża, no i to tutaj straciło na pewno.
Bądź co bądź, no.
W każdym razie tak, no dwa bolidy Racing Point w punktach, więc świetny weekend dla Racing
Safety car był na torze bardzo długo, tak swoją drogą byłem ciekaw, czy kierowcy zdążą się oddublować.
Była miotła na torze.
Point, to na pewno, to
Była miotła na torze.
Był pan z dmuchawą.
żaden w tym roku.
Pan z dmuchawą pojedyncze kamienie zdmuchiwał, widzieliście to? To było bardzo interesujące, jak tutaj trzech panów z miotłami, tam po 10 kamyczków naraz, a pan z dmuchawą jeden.
Co jeszcze mogę o Racing Point powiedzieć? No generalnie taki wyścig cichy, tak trochę ich nie widzieliśmy, bo
Co jest żenujące.
Chciałem Strolla chyba w piątek, jak się rozbił, bo nie podjął dobrej decyzji, to nie wiedział, czy tu, czy tam, trochę za późno już
Ja rozumiem, że ciężko jest coś takiego zebrać z toru, natomiast jeżeli sobie zobaczymy, że w tym
tak, oni tak
było.
prostackim sporcie, tak się mówi, na NASCAR chyba tak, oni są w stanie osuszać tor jakimś miotaczem płomieni
trochę jechali, bo jechali na swoich pozycjach i nie za dużo tam się działo.
Perez jechał wysoko, tak?
czy palnikiem, a w Formule 1 masz te miotły zwykłe, jeszcze gościa, który dmuchawą do liści zdmuchuje pojedyncze kamienie, no rewelacja.
Jedna rzecz jeszcze, o którą chciałbym powiedzieć na początku wyścigu, i ja też napisałem na Twitterze, że znowu realizacja była fatalna. Początek wyścigu był straszny, non stop oglądałem powtórki, non stop oglądałem czołówkę, a w środku stawki działy się cuda na tej długiej prostej, bo tam się tasowali kierowcy jeden po drugim,
No nie, no tutaj coś zdecydowanie nie zadziałało. Natomiast no, dość długa neutralizacja też dlatego, że stawka wyglądała tak, jak wyglądała pomiędzy Lewisem a Bottasem było chyba trzech dublowanych kierowców, potem
Było bardzo ciasno.
szczególnie się też na timing patrzyło, tam się działy cuda.
pozwolono im się oddublować, tylko że oni musieli dojechać do tyłu stawki, no bo byłoby tak, że
I nie mam pojęcia, co robi realizator w tym momencie.
Albon do Sainza traciłby cały świat wtedy.
No, pokazywał nam czołówkę, w której nic się nie działo, albo pokazywał nam non-stop te same
12 by tak, 12 by tracił do 11 okrążenie
Okrążenie prawie całe.
powtórki tych samych zdarzeń.
prawie, więc oni musieli dojechać, dlatego tak też ta neutralizacja nam się przyciągała.
Ja widziałem na przykład stosunkowo mało Pierre'a Gasly'ego. Pamiętaj, ile musiał połknąć bolidu, żeby tam się znaleźć.
Bernd Maylander wyczyniał tam cuda.
Bardzo wolno jechał Bernd.
Pierre jechał naprawdę dobry wyścig do momentu, w którym Honda miała dostarczyć jednostkę, która będzie bardziej
Tak, Hamilton tam dostawał szału za nim, to norma u niego, jak za safety carem jedzie, że jest za wolny.
No dobra.
To
niezawodna.
No i był restart.
było, jak się okazało, to miał być silnik bardziej
Na tym restarcie mieliśmy sporo oczekiwania, natomiast
Tak, bo tam
niezawodny, tak?
jakby spodziewaliśmy się tego, że Lewis Hamilton, który ma duże doświadczenie i
Większa jakość, kontrola jakości i tak dalej.
była zmiana retoryki w międzyczasie,
wie, jak to się robi.
Ja nie wiem, czy on najlepiej w stawce restartów nie rozgrywa.
bo Helmut Marko mówił o 20 dodatkowych koniach mechanicznych.
Naprawdę. Ile pamiętam restartów Lewisa, kiedy prowadził wyścig, to za każdym razem kończy to tak, że to on odjeżdża i tyle,
Jak się okazało, Honda raczej postawiła na niezawodność.
No albo Vettel w
No i wracając do
i tyle z tego jest.
niego uderza bokiem na przykład, jak w Azerbejdżanie kiedyś, bo mówi, że Lewis chciał go
Leclerca, bardzo dobry wyścig, odrabianie pozycji, no i doszło do
He brake
sprawdzić
tego momentu, w którym Leclerc
tested me.
na hamulcach, więc no.
był pierwszy na torze.
Nie,
No i
Ze sporą przewagą wtedy jeszcze.
świetny, świetny restart obu Mercedesów.
no powiedzmy, że sporo, natomiast
To była
No i tutaj się
no
taka przewaga, która pozwalała mu wykonać zmianę opon
spodziewaliśmy czegoś więcej. Haas rzuciły się w pogoń za Gaslym.
i wyjechać na czwartej pozycji.
przed Verstappenem.
I między sobą też.
To było złoto dla Ferrari, biorąc pod uwagę pozycję Leclerca w
I potem się okazało, że Haas rzuciły się w pogoń między sobą
Znaczy najpierw to było tak, że Haas
kwalifikacjach. No ale
I takie mam trochę wrażenie, nie wiem, czy Ferrari czekało na safety car, czy
rzucił, Gasly tam Vettela zaczął atakować.
po prostu się coś działo wreszcie w tym wyścigu.
próbowali w jakiś sposób przedłużyć ten stint jak najdalej się dało.
Potem Magnussen z Grosjeanem się ścigali, Roman dojechał bardzo blisko, no i tam się już panowie puknęli kołami.
Generalnie Leclerc przejechał na swoich oponach 34 okrążenia.
Trzy razy
Roman
ale to było
wyjeżdżał.
3 razy wyjeżdżał z toru w drugim zakręcie, to też jakiś chyba rekord,
i życie tych softów w końcówce było...
Nikt nie przejechał tylu okrążeń.
jeżeli o to chodzi.
Tak, wiem, natomiast chodzi o to, że
I 3 razy wracał tam, gdzie powinien, bo
Opanował się, to było naprawdę trudne.
życie tych softów, on chyba zjechał na softy miał 18 okrążeń, z tego co pamiętam.
w F2 było bardzo dużo kar 5-sekundowych za właśnie wyjeżdżanie w tamtym miejscu i wracanie
Dobrze liczę, tak. Jakiś jeden okrążeń był w wyścigu.
Pachołek.
w złym miejscu, bo to jest też pewne obostrzenia są co do tego.
Tam było mówione wcześniej, że te softy mogą tyle nie wytrzymać w optymalnym tempie, a pod koniec wyścigu był połknięty przez Verstappena.
A Roman 3 razy pojechał tak, jak powinien, poskakał sobie po leżących policjantach i pojechał dalej.
I jednak też miałem takie wrażenie, że oni czekają na coś, co powinno się
Doświadczenie, że tak
I
zdarzyć, bo to jest
powiem.
bolid się nie rozpadł.
Baku.
Bolid się nie rozpadł, nic się tam nie stało.
Zdarzyło się chwilę później, czyli Virtual Safety Car.
Haasy, dzisiaj już o tym mówimy, ja byłem w szoku.
Że z drugiej strony Vettel przejechał 40 okrążeń na mediumach.
Po raz pierwszy w tym sezonie Haasy miały tempo wyścigowe.
Virtual Safety Car mówiło się o tym, że
Wierzyłem w ich upgrade'y, naprawdę.
I się udało chyba.
w boksach podczas zielonych flag to jest 20 sekund.
Wierzyłem w nie i myślałem, że faktycznie to będzie ten weekend, kiedy Haas pojedzie pierwszy dobry wyścig w sezonie i
Podczas wirtualnej neutralizacji jest chyba 9 sekund.
A